Czołem, czołem, Kromka z rosołem. Witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, w takim troszkę innym otoczeniu, ale jest to spowodowane tym, że dwa dni temu miał miejsce event Wielki Rewanż streamerów JaRock. Na pewno ludzi znacie. Miałem okazję go organizować już po raz drugi i komentować, także jako że było około pięćset osób na live, co jest i tak naprawdę świetnym wynikiem, to jednak większość z Was na pewno nie widziała chociażby komentowania ligowego, chociażby komentowania reprezentacji Polski, no i takiego eventu. Także chciałbym Wam to pokazać. Dzisiaj Wam pokażę, moi drodzy, dwa mecze na mapie O Brzasku, a w późniejszym czasie zobaczycie dwa mecze na mapie Kurort Hainan. I jeszcze tylko wspomnę, że jakość jest troszkę gorsza niż zazwyczaj, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że to nagranie mam z archiwum hitboxowego, które zostało ściągnięte i zmielone jeszcze raz w programie do obróbki. Także mam nadzieję, że takie małe różnice Wam nie popsują całego odbioru i przy okazji odsyłam Was do opisu, gdzie będziecie mieli linki do perspektywy Soushibo z pierwszej osoby przez cały mecz oraz do jednego z meczów Johna Rambo. Także już Wam nie przeszkadzam, mam nadzieję, że miło spędzicie te dwadzieścia parę minut. I jeśli tak, jeśli byście chcieli więcej takich zapisów live'owych, bo tak jak mówię, no reprezentację na przykład Polski e, streamuję i pokazuję Wam w miarę regularnie, to nie zapomnijcie o łapce w górę, bo to na pewno się przyda. Także już Was zostawiam sam na sam z materiałem i widzimy się za parę sekund. Trzymajcie się. Przypomnę tylko składy. W drużynie niebieskich mamy Johna Rambo, High Styla, Soushibo, Vexela, Żmija i Nexus Huntera. W drużynie czerwonych mamy Bandita, Grabę, Kokosa, Żubra, Roka oraz Juchiego. I moi drodzy, zobaczymy, jak tutaj będzie to cała sytuacja, ta cała sytuacja wyglądała na mapie O Brzasku. Ona jest może nawet troszkę podobna do e, Szanghaju, do Szanghaju, do tej rundy, którą na samym początku poprzedniego eventu byliśmy w stanie oglądać. Na pewno smoki w tych strategicznych punktach mapy, tutaj na tych przejściach, ale to wszystko będzie dopiero za chwilkę, kiedy obydwie drużyny udadzą się właśnie w kierunku tej, w kierunku tej mapy, w kierunku tej, tej bomby, która mieści się właśnie tutaj na środku. Także zobaczmy, Rock puszuje, puszuje w kierunku, w kierunku bomby. Zobaczmy sobie z góry, jak ta sytuacja będzie wyglądała, bo za chwilkę tutaj dojdzie na pewno do całkiem niezłego spięcia. Także zobaczmy, Juchi, no tutaj z A R-ką cały czas od poprzedniego eventu z A R-ką stara się biegać i już pierwsze, pierwsze śmierci. Nexus i Vexel ładnie przejęli tutaj bombę. Widać, że starają się grać w kolektywie. Jedna z nich, jedna z tych osób stara się tutaj przyjść, także Soushibo, no Soushibo jest jedną z tych, z tych jednostek, która będzie starała się kierować tutaj rozgrywkę i świetnie tutaj razem z High Stylem pocisnął Roka i Żubra. Zobaczymy, że teraz jest pod delikatnym ostrzałem, ma tylko trzydzieści jeden Procent zdrowia. To jest M czterysta szesnaście chyba, także no nie wychyla się, nie wychyla się za bardzo, ładnie kontroluje ogień. Zobaczmy od góry, jak ta cała sytuacja się nam kształtuje. Teraz bardzo dobrze Yuhi się skitrał tam gdzieś za tymi pudłami wielkimi. Bomba na środku. Zarówno jedna, jak i druga drużyna na razie po tą bombę podchodzić nie chce. Na Juhim respi się jego kumpel, no i będą starali się przejąć tutaj ze środka tą bombę i ruszyć w kierunku C. Już widzimy, że będą udawać się w kierunku C. Sytuacja wygląda tak, że niebiescy praktycznie po tej lewej stronie są. Shibo tutaj będzie wchodził na plecy jednego z wrogów. Udało mu się to zrobić i będzie gonił teraz bombę. Zobaczmy od góry. No tutaj Yuhi praktycznie osamotniony. Widzimy, że Żubr, Rok i Kokos są w zupełnie innym punkcie na mapie, także będzie bardzo ciężko tutaj tak naprawdę Juhiemu to zrobić. Teraz na Juhim się zrespił jeden z graczy, to jest Graba, teraz starał się tym takim kontrolowanym ostrzałem postrzelić High Style, ale niestety, niestety widzimy dla czerwonych, że niebiescy tutaj starają się grać bardzo zespołowo, trzymają się w kupie, no i to na pewno jest, moi drodzy, właśnie moment, w którym należałoby trochę spuszować. Widzimy teraz walkę jeden na jeden, dwóch na jednego, dwa trupy, mamy Soushibo, podnoszą się, zobaczmy, no nie jest to najrozsądniejsze podnoszenie, no są w dosyć patowej sytuacji, tu cały czas High Side podnosi swoich sojuszników, on chyba e, używa auga, ale zobaczmy, trup ściele się gęsto, John Rambo jeszcze się zrespił razem z bombą, po lewej stronie widzimy czerwonych, e, którzy w tych krzakach starają się chyba ostateczny atak przeprowadzić, tak jest Graba bardzo ładnie z lewej strony podszedł i mamy double, ładnie, John Rambo i Soushibo z M czterysta szesnaście nie mieli nic do powiedzenia, co prawda taki strzał troszkę z boku, ale mamy Grabę na stu procentach zdrowia i zobaczmy, no będzie szedł pod C, będą broić C i widzimy, że John Rambo i Żmiju będą starali się temu zapobiec. Tutaj jeszcze Yuhi na dwudziestce czwórce tylko, no musi się skryć, bo ta A R sto sześćdziesiąt, mimo że bardzo celna, to jednak, to jednak e, na pewno nie aż tak bardzo szybko strzelna. A teraz, moi drodzy, przeniesiemy się, chyba wydaje mi się, na TeamSpeak drużyny niebieskich, aby posłuchać, jak odbijają bombę.
W garażu są, w garażu są, tu gdzie ja...
Kokos u góry. Ko kokos. Aha, kokos już się kampi, dobra.
Rozbrajam.
Zaznaczyłem. Jeszcze jeden. Resnął.
Zabity, zabity, zabity. Nie mam ammo.
Dobra.
Nie mam ammo.
Dobra, dobra.
Rozbrojone.
Zajebiście, zajebiście.
Dobra, rzucać apteczki.
Ma ktoś ammo?
Jak tą bombę stąd zabrać? Dobra.
Już masz, dobra, lecimy.
Biegnij, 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 biegnij.
Biegnę, biegnę, biegnę. Kurde, masakra.
No pierdolasz.
Ma ktoś ammo, czy nie?
Uff.
Spotujcie, spotujcie, spotujcie. Jeszcze raz spotujcie.
Mm.
U nas jest ktoś od ammo, czy nie ma nikogo?
E, nie ma nikogo tam.
Nie.
O. Zabij się. Za długo żyjesz po prostu, Adaś coś.
Ja mógłbym się pod... Ja mogę ten, najwyżej ten... Pobawić się.
Na który biegniesz na?
A, nie wiem.
No to biegnij na ten najbliższy.
Wiesz co, to, to najbliższy... O, fuck, są tutaj, są tutaj.
Nie mogę kampić tutaj.
Widzę.
Macie ich?
Jednego obiłem mocno, ale jeszcze żyje.
Dobra, wracam na C, wracam na C.
Dobra, dostałem.
Przytrzymajcie ich tam trochę.
O, po lewej, po lewej jest dwóch.
Na wieży jest, na wieży jest, na wieży jest.
Jest, jest Yuki, jest, jest ten.
Kokos od tyłu, ale zginął.
Na wieży jest tej takiej drewnianej.
Dostał.
O.
Dobra, ja idę na C, ale oni zaraz, zaraz ich tu będę miał, nie?
Dobra, na tobie, na tobie są, szybko, sekunda, pół
No fuck, graba. Jak to długo się ładuje.
Dobra, snajper leży.
sekundy. Jestem na tobie.
Na grabie się wszyscy zespili, nie?
Jestem.
Widzę.
Idą w lewo.
Także, moi drodzy, widzimy, że jednak akcja udała się bardzo, bardzo dobrze i jeszcze Soshibo zdołał podłożyć tą bombę na tym punkcie C. I jeśli tutaj faktycznie niebiescy ufortyfikowaliby się em, tą przewagę, jaką daje im delikatne wzniesienie na swoją korzyść, em, by przenieśli, to może być bardzo, bardzo ciężko dla czerwonych, ale zobaczmy, jak Kokos e, razem z Juchim tutaj we dwójkę na spółkę wroga pokonali i mamy, mamy Juchiego, który jeszcze pod ostrzałem stara się tutaj wroga zabić i rozbraja tą bombę. Już bardzo niewiele zostało, także teraz czerwoni w natarciu. My będziemy chyba broić punkt C, ale znowu tutaj widzimy, że z lewej strony to Żmiju z M dziewięćdziesiąt osiem. Zobaczmy, jak daleko tutaj Żmiju na tych obrzeżach tej mapy stara się tam skanować praktycznie każdy zakamarek, strzela na odległość. No widać, że Żmiju ma pewne doświadczenie w grze F P S-owej, że jest to zawodnik naprawdę z wielkim talentem, ale teraz Kokosfly bardzo dobrze Weixela z chyba M czterysta szesnaście, jeśli mnie oko nie myli, starał się zrobić różnicę, ale, ale niestety starczyło tylko na jednego gracza. High Style, no, no troszkę, troszkę tutaj niecelnie, ale jest asysta, jest pięćdziesiąt osiem, tam Nexos z Aku Żubra dokończył i widzimy, że w dalszym ciągu niebiescy tutaj puszują. Niebiescy puszują i starają się ten punkt C przejąć, ale czerwoni na czele właśnie z Grabą i Kokosem, który stara się tutaj bardzo ładnie z M G cztery jednak postawił na tą bardzo stabilną i szybkostrzelną broń z klasy wsparcia, stara się zrobić różnicę, ale zobaczmy, co się tu dzieje teraz. No jak um, Kokos nie zauważył High Style'a, no byli praktycznie obok siebie, także dosyć zaskakująca sytuacja. Teraz jeszcze High Style zabija Roka, podnosi Johna Rambo, no i bardzo dobra gra teamplayowa i widzimy, że punkt B tym razem jest brojony. Sytuacja jeden na jeden, John Rambo pokonuje Bandita i zobaczmy, jak chłopaki, jak niebiescy będą starali się bronić tego punktu B. No czerwoni będą atakować zdecydowanie z tamtej strony, no będzie tutaj ciężko się przebić. Widzimy tutaj osamotnionego Kokosa. Teraz mamy przy Kokosie Bandita, który jednak no, nie do końca tymi celnymi strzałami musiał się nadziać na broń High Styleda, na M czterysta szesnaście, starą dobrą M czterysta szesnaście, a z lewej strony znowu czerwoni. Tym razem Rock przez przypadek zabił swojego. Przypominam, że mamy włączony ogień własny. No i czy bomba wybuchnie, czy zostanie rozbrojona, już chyba nie będzie na to czasu. Zobaczmy. Jeszcze High Style zginie, ale opłaciło się także, moi drodzy, pierwszy M-kom, pierwszy przekaźnik na korzyść drużyny niebieskiej, czyli Soshibo, John Rambo, High Style, Nexus, Weixel oraz Żmiju, czyli mamy jeden do zera. Ja tylko przypominam, że Wygrywa ta drużyna, która pierwsza podłoży dwa M-komy. No, Żmiju tutaj stara się takie wsparcie w postaci tej M dziewięćdziesiąt osiem dawać. No i na razie to się sprawdza. Widzimy, że na razie to się sprawdza. Ta bomba już się zrespiła i już koło tej bomby jest Soul, już jest jego kolega. Widzimy tutaj Kokosa, który używa L osiemdziesiąt pięć. Bardzo, bardzo stabilna pukawka, a bomba mknie lewą stroną, lewą flanką, ale Soushibo jednak padł. Tam żubr od tyłu zaatakowany, tam Soushibo od tyłu zaatakowany przez żubra, ale zobaczmy tutaj niebiescy znowu, znowu w przewadze. Mamy Johna Rambo z bombą, mamy sytuację dwóch na dwóch teraz bardzo ładnie. John Rambo z Famasem jak zwykle i widzimy, ilu tutaj jest niebieskich, jak oni sobie dobrze w tym momencie radzą i chyba znowu będą starali się na tym punkcie C tą bombę podłożyć, chociaż czerwoni mają teraz bardzo dobrą sytuację do tego, aby starać się od tyłu zaatakować i wydaje mi się, że właśnie do czerwonych teraz się przeniesiemy.
A. Na plancie siedzi H S.
Kurde, wszyscy tam są. Od tyłu oznaczam na mapie.
Dawajcie, dawajcie. Osłaniacie? Ktoś rozbraja? Granat, granat.
Ja, ja.
Kurna, nie mam H P już.
A, jeszcze jeden z tyłu. Jeszcze jeden gdzieś tam z tyłu. A, dobra. Rozbroicie? O.
Rozbrałem, rozbrałem.
Rozbrajcie, rozbrajcie.
Rozbraja?
Tak, rozbrałem. Prawie już, prawie już, prawie.
Jest, jest, dobra.
Udało się, nice.
I teraz pamiętajcie, że winę trzeba podnieść, że trzeba podnieść
Gdzie lecimy, gdzie lecimy?
Mamy, mamy, mamy bombę.
tą
Prawo, prawo?
Chodźmy prawo.
Dobra. Chodźcie razem jakoś.
Po prawej stronie jest żmiju, także uważajcie.
Kurde, już oni tutaj są.
Tam są już, tam są, po prawo, po prawo, po prawo. Wszyscy.
Mhm, prawa strona to słaby.
Jestem Roki za tobą jakby co.
Jeden dostał.
Także widzimy, moi drodzy, że czerwoni również w formie, no oni tu już drugi raz tą bombę starali się rozbroić i faktycznie udało im się to. No także zobaczmy, zobaczmy, którą teraz drogę wybiorą. Przypominam, że niebiescy wygrywają jednym M-komem, ale zobaczmy, jak teraz sprytnie, och, bardzo mądrze Bandit z Grabą starają się chyba na ten punkt A, pójdą tutaj bardzo szeroko, le-, szeroką lewą stroną, a Kokos z Żubrem właśnie starają się starają się e, przytrzymać tutaj wroga e, w tym punkcie C, tak aby praktycznie była droga wolna na ten punkt A, ale widzimy, że tam już niebiescy się, się chowają, oni doskonale wiedzą, co czerwoni będą robić. Jeszcze tutaj Bandit stara się coś znaleźć, ale Juchi z Grabą jednak pójdą przodem. To ważne, żeby ta bomba nie była z przodu i tutaj znowu będziemy mieli sytuację jeden na jednego, och, ale teraz niefortunne jednak e, zrespienie kolegi, no i tutaj Soushibo zabija Yuhiego. Bardzo dobry movement, dobre operowanie bronią. Sytuacja jeden na jeden. Soushibo znowu górą, tym razem nad mister Kokos Flyem. I czy będzie przeciągnięte full auto? Jest! Także Soushibo widzimy. No, z tą M czterysta szesnaście praktycznie jakby urodzony na nowo i niebiescy znowu, znowu mają bombę i chyba w kierunku punktu A będą starali się udawać tam. Po drodze zginął żubr i widzimy czerwonych, którzy będą tutaj nacierać na ten punkt A. Mamy trójkę niebieskich i trójkę czerwonych. No niebiescy mają przewagę wysokości, ale jeśli czerwoni staraliby się to zrobić w taki sposób, że troszkę by zaszli od tyłu, to mogłoby się to udać, a tu będziemy mieli sytuację jeden na jednego. Nie, jednak nie. Widzimy brojącego High Styleda, który ten punkt A broni, jest bardzo odkryty, aż dziw bierze, że jednak ekipa Roka nie zdecydowała się tutaj na delikatne spuszowanie i zabicie wroga, także zobaczmy, no czerwoni są blisko, ale to wiecie, można być blisko, ale jednak e, może i tak brakować. Zobaczmy teraz sytuację, w której John Rambo tutaj będzie starał się wejść na plecy. On tutaj się e, w tej takiej kładce na dole będzie krył. Czerwony teraz jeden z lewej strony Kokos e, zabił swojego przeciwnika, ale niebiescy są przy tej bombie i chyba nie dadzą sobie wydrzeć zwycięstwa, jeśli chodzi o ten M, o ten M KOM i przynajmniej w tej pierwszej części na tej mapie, bo przypominam, że gramy best of three. Także punkt A jest rozbity i pierwsza runda zakończona zwycięstwem niebieskich, czyli ekipy SOUa.
I także Bo także.
Ekipa SOUa na czerwono, a ekipa Roka na niebiesko. No i zobaczmy, czy będą jakieś zmiany taktyczne w graniu zarówno jednej, jak i drugiej drużyny. Tutaj ta bomba praktycznie, ten radius respa tej bomby jest zawsze taki sam, on się praktycznie niczym nie różni. Poza tam może paroma metrami, przez co ta gra jest dosyć mocno przewidywalna, jeśli chodzi o, o to, która drużyna będzie starała się tą bombę przejąć. I zobaczmy, bo tutaj będzie teraz mocne, mocne walnięcie, moi drodzy, bo cała szóstka będzie ścierała się z kolejną szóstką i widzimy, że jednak niebiescy mają delikatną przewagę. Tutaj Rock zabija przez chwilę Rambo. Jeszcze tam przed tą sytuacją niestety pociągnął trochę to full auto i zabił Kokosa i widzimy, że jednak będą starali się iść tą lewą stroną. Kokos mądrze ubezpiecza Roka. To jest Yuhi, przepraszam bardzo. Widzimy czerwonych po lewej stronie, no i będzie dwa na jeden. Czy Yuhi da radę? Zobaczmy, co on tutaj wykombinuje. Na razie chyba będzie miał plecy, ale widzimy, jak sprytnie całkowicie to obkrążył, ale zobaczmy, że tutaj jest jeden z czerwonych i będzie sytuacja dwóch na dwóch. Kto z tego wyjdzie zwycięsko? No zobaczmy. Czerwoni jednak ładnie tam Weixel z Soushibo tą mm, całą sytuację e, właśnie rozwiązali i mamy jednak sytuację, w której no Soushibo po raz kolejny ma bombę e, i widzimy czerwonych, którzy podążają tą prawą flanką i będzie chyba brojony punkt A, będzie brojony punkt A. My jeszcze zobaczymy sobie, jak wygląda sytuacja z lotu ptaka. Niebieskich mamy tutaj przy punkcie C, także są spokojnie może tą bombę na tym punkcie podłożyć, no ale niebiescy tutaj na pewno będą starali się odbić. Dziwi brak smoków. Jakoś w tym meczu nie ma za bardzo wykorzystania smoków. Sytuacja jeden na jednego, zobaczmy, Yuhi jednak zostaje zabity. Tam chyba był delikatny trade kill, tak mi się wydaje. No czerwoni mądrze tutaj bronią tego punktu A. Niebiescy troszkę zamknięci. No tutaj musieliby rzucić faktycznie jakimś jednym granatem, może jakimś smokiem, może jakimś granatem ogłuszającym, może zapalającym, żeby tam tych czerwonych, żeby Nexosa, który teraz zabił Grabę, z tego punktu A wyciągnąć, ale to się na razie nie udaje i mamy sytuację jeden na jednego. Bardzo dobrze teraz Żubr zabija Johna Rambo, ale to na niewiele się zdaje, bo punkta jednak będzie, moi drodzy, znowu dla ekipy SOUa i Highstyleda. Także mamy, moi drodzy, jeden do zera podczas tej drugiej rundy. Wejchsel razem z Highstyledem tutaj będą już wiedzieć, że ta bomba będzie się respić właśnie w tym miejscu. No i to jest ten moment, aby jednak jeszcze wrócić do gry, nawet na tej mapie, aby tą bombę zabrać i aby stworzyć jeszcze sytuację, w której naprawdę, naprawdę jest wszystko do zrobienia. Niebiescy są no, praktycznie na linii frontu. Widzimy teraz czerwonych SOUa, który, którego kolega Wejksel jednak ginie, bo bardzo dobrze tam pomierzył go Yuhi. No ale czerwoni mają bombę, czerwoni mają bombę, ale widzimy, że nie mogą jednak z tą bombą do tej lewej strony przejść. Także teraz to się udało, ale czy będzie kosa? Nie, no jednak Graba nie pokusił się o kosę, ale chyba będzie kill za kill, tak mi się wydaje, chociaż teraz bardzo mądrze Graba ucieka, goni go jeden z czerwonych. No tutaj chyba będzie już niestety za dużo, tak jest, dostaje po plecach Graba, ale czy mu się to uda? Odwrócił się, no był bardzo, bardzo low, także do końca się nie udało. No i zobaczmy, John Rambo praktycznie pod sam koniec, już pod tym punktem C dostaje bombę w swoje ręce, ale zobaczmy, jak mądrze teraz Żubr tutaj stara się zrobić różnicę. Bardzo dobrze z M czterysta szesnaście wchodzi na plecy, czy będzie jeszcze jeden kill na plecach? Tak jest, Nexus również pada, no świetnie, prawie by podniósł tutaj Kokosa, ale tam jest Żmiju z M dziewięćdziesiąt osiem, także na niewiele niestety ta cała akcja się stała. I zobaczmy teraz, John Rambo biegnie w kierunku punktu C i ten punkt C będzie brojony, a my wejdziemy właśnie na TeamSpeaka Johna Rambo i zobaczymy, jak będą tego M-komu bronić.
Na respie są, na respie są, na respie są. Z respa idą.
Na którym respie? Ich respie?
Na, na ich respie, już my jesteśmy na ich respie praktycznie.
Oni wszyscy są przy, tej, przy tym tym.
Dobra, dostałem. Trzech podbiegło.
Przynajmniej jeden był na respie. Dobra.
O,
Adaś, ty się polecz,
Dwóch było.
chciał mnie...
bo masz pół życia.
Żubr chciał mnie z noża wziąć.
Kurde.
A, kurde, są przy bombie już, uważajcie.
Co tam? Ktoś żyje w ogóle?
Rok mnie zabił, on ma mało H P.
Wchodzą do garażu, wchodzą do garażu.
Wlaz, wlaz, wlaz.
Nie mogę się zrespić na Adamie.
Jak ktoś ma granat, to granat na bombę.
Dobra, jestem.
O, podniosłem się od razu w plecy.
Granat na bombę poszedł. Kokos
Dobra, o, odsuńcie się z
Dobra,
wchodzi od tyłu.
kombatu, bo już...
za chwilę kto kolejny ma granat, granat na bombę.
Rozbraja, rozbraja.
Już nie!
BOOM!
Pięknie.
Dwóch, dwóch zdjąłem od razu.
Zajebiście, zajebiście.
Pod, respie,
Gra.
John Rambo, życie.
wstawaj H S.
No także, moi drodzy, mamy sytuację, w której druga runda właśnie na tej mapie jest wygrana przez ekipę SOUa, przez ekipę Johna Rambo. Widzimy, są dwa dwadzieścia pięć podłożona bomba, później czwarta minuta John Rambo i, moi drodzy, jest jeden do zera, jeśli chodzi o mapy. I w tym momencie, moi drodzy, przenosimy się na kurort Hainan i będziemy świadkami kolejnej tej pasjonującej rozgrywki, tym razem na zupełnie innej mapie.